Bartek, podsumujmy dzisiejsze wygrane 2-1 spotkanie z Ukrainą.
Tak, dobrze zaczęliśmy. Pierwsze minuty mieliśmy pod kontrolą, jednak gdzieś prosty błąd nam się przytrafił. Po tej bramce nie mogliśmy wrócić do naszej gry. Druga tercja już była zdecydowanie lepsza, a w trzeciej przechyliliśmy tą szalę na naszą korzyść i wygrywamy ten mecz 2-1.
Troszkę Ukraińcy was zaskoczyli, że dosyć długo przy tym krążku byli i tych okazji mieli chyba więcej od nas.
Trudno teraz na gorąco ocenić, kto miał więcej tych sytuacji. Przeanalizujemy wideo, trenerzy przeanalizują, będziemy wszystko widzieć i wtedy ocenimy. Ale myślę, że i Ukraińcy, i my zagraliśmy nawet nieźle, więc nic tylko się cieszyć.
Wysoko poprzeczkę gdzieś postawili, jeśli chodzi o tą fizyczność, bo dosyć, można powiedzieć, gonili.
Tak, no młodzi zawodnicy, wiedzieliśmy, że będą jeździć, musieliśmy się do tego dostosować, też grać podobny hokej i gdzieś nam się to udawało, więc idziemy dalej do przodu, przeanalizujemy, jakie błędy popełnialiśmy i jutro wyciągniemy te wnioski.
Tych treningów za wami dosyć mało, nie było czasu zbytnio potrenować tych wszystkich osłabień, przewag i żeby ta kadra gdzieś była taka scalona, bo co chwilę dochodzą zawodnicy nowi.
Tak, ale myślę, że i tak dobrze wykorzystaliśmy ten okres, który tu mieliśmy. Było trochę tych treningów dwa razy dziennie. Trenowaliśmy i osłabienia, i przewagi. Dzisiaj te osłabienia naprawdę chłopaki świetnie bronili. Widać, że to zagrało, bo nie dostaliśmy gola w tych osłabieniach, więc nic tylko się cieszyć.
Coś można zmienić na jutro, żeby ten mecz troszkę inaczej wyglądał?
No ciężko powiedzieć na gorąco, tak jak wcześniej powiedziałem. Przeanalizujemy, wyciągniemy wnioski i zobaczymy jutro.
Dzięki.